No, od dzisiaj można powiedzieć, że Koszalin trochę się odblokuje, jeżeli chodzi o drogi, ponieważ otwarta została ulica Kościuszki łącznie z rondem w ulicy Piłsudskiego i ulicy Waryńskiego. To pozwoli na szybsze dotarcie chociażby na północ miasta. Całość kosztowała 4 miliony złotych, z czego połowa to jest dotacja rządowa. Firma Domar wykonywała te prace, natomiast prace zostały zlecone przez Urząd Miejski. To tak na zewnątrz wygląda, że to jest ładna droga w tej chwili, natomiast oprócz tej drogi to była także zmieniona cała infrastruktura wewnętrzna, podziemna, czyli zupełnie nowe instalacje się tam pojawiły, zwłaszcza związane z kanalizacją, ponieważ tam jeszcze była kanalizacja ogólnospławna przedwojenna i to jest to, co należało w pierwszej kolejności wymienić. Zresztą podobnie jest w całej ulicy Piłsudskiego, bo to zakończenie ulicy Kościuszki jest to pierwszy etap modernizacji rejonu ulicy Piłsudskiego. W tej chwili prace na Piłsudskiego trwają właśnie od tego ronda, które zostało dzisiaj oddane, do ulicy Pileckiego.